Cześć, witajcie, z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na pierwszy <laughs> etap mojej budowy tutaj tego wielkiego Hogwartu. Tutaj pokazuję pierwszą część, ile mi się na razie udało zbudować. I <laughs> naprawdę mnie to przeraża, bo ja wiem, że to może na kamerze się nie wydawać aż takie wielkie, ale dla mnie to jest wielkie. Ja mam nadzieję, że mi się to zmieści w gablotce. Będę musiał pomierzyć. No może mi się zmieści jakoś pod kątem, jak to odpowiednio ten zestaw poprzekładam, ale wysokościowo też nie wiem, czy to na pewno wejdzie do gablotki. No to kurczę, już się zaczynam bać, naprawdę, bo już specjalnie robiłem miejsce w gablotce pod ten zestaw, no pod tą połowę Hogwartu. No ale jak mi idzie, też mnie przeraziło, ile tutaj naprawdę klocków <laughs> potrzeba teraz, tak widzę, jak to urośnie w górę, to o rany. No i no już pokazuję, co udało się zbudować. No nie jest to jakiś nie wiadomo jaki efekt, pewnie ktoś by może pomyślał, że ja tutaj jakieś w ogóle skały już tutaj zbuduję, jakieś już podłoże wysokie zbuduję, a tu nie, a tu niespodzianka. Na razie udało mi się taką budkę zbudować, trochę z przodu musiałem ją ostro poprzerabiać, bo nie miałem takich elementów, ale chyba źle nie wygląda. Znaczy budka, to pewnie jakieś wejście do Hogwartu, ale ja się nie znam. Tutaj mamy skały, tutaj jeszcze ten środek będę musiał zbudować. No i tutaj kolejny fragment. Tutaj mamy tego węża, bazyliszka. No strasznie mu <laughs> przerabiałem mu tą, nie wiem, kryptę, nie wiem jak to nazwać. Ja widziałem akurat jeszcze na jakichś zwiastunach, jak to wyglądało, ale ja tu naprawdę sporo poczyniłem zmian bardzo kolorystycznych. Ale według mnie to źle nie wygląda. Pewnie jak ktoś jest fanem Harry'ego Pottera i lubi wszystko 1 do 1, no to pewnie będzie zawiedziony. Ja i tak wolę, żeby Hogwart był ładniejszy z przodu niż z wewnątrz, więc bardziej mi na tym zależy, ale i tak jestem zadowolony, ta sala jakoś chyba i tak wygląda. Może nie zgadza się kolorystycznie, ale jakiś ma swój taki klimacik. Może to po prostu ta sala jak dopiero powstała i jeszcze nie została tak całkiem zniszczona przez napływ lat. No i tutaj jest jeszcze podest pod wieżę. Tutaj będzie wieża, mam nadzieję, że nie miałem wszystkich tutaj elementów techniksowych, nawet sporej części, ale że i tak jakoś to później da się ładnie zahaczyć, powszczepiać, żeby to wszystko było stabilne i żeby mi się udało później tą wieżę zbudować. No i jak widzicie pewnie tutaj są no, inne kolory tutaj, tej płytki takie jest mocno kolorowo, ale oryginalnie w zestawie też tak było. Jeżeli chcecie zobaczyć, możecie sobie włączyć u kogoś innego przyspieszacza, możecie wyszukać instrukcję do tego zestawu. No i co ja mogę powiedzieć? No, Na razie powiem tak. Jestem naprawdę przytłoczony, że to będzie aż takie wielkie, ale za to. Mam nadzieję, że mi się uda kupić skałki, bo na razie wam powiem, że jeszcze trochę mógłbym tego podbudować Hogwartu, ale po prostu jednego dnia już nie miałem czasu i na razie trochę to porzuciłem. Na razie tutaj jeszcze w ogóle mogę gdzieś przypiąć jedną skałkę i na razie skałki mi się skończyły, no niestety. Jeszcze jedną będę musiał z jednego zestawu wyciągnąć, no i no może jakoś to się ulepi, mam nadzieję. Te skałki tutaj to podłożę. No i piszcie, jak to widzicie, czy robić takie serie, czy jak to powstaje. A, jeszcze jedno takie mam pytanie, czy, bo oryginalnie w zestawie jest takie, jak są, jest ta loża czarodziejów tych czterech, tej czwórki, to mam pytanie, bo ja w ogóle wam powiem, że jak wtedy licytowałem, no prawie wylicytowałem mi tego takiego, w taki, nie wiem jak on się kompletnie nazywa, w takim ciemnozielonym płaszczu, takiego z czarną pelerynką, takiego łysego z brodą, takiego jakiś tam był założyciel. No i już chciałem go wylicytować, mówię, cena figurka, no i chyba poszedł, no niestety nie wylicytowałem go, on chyba poszedł za 55 zł, coś takiego. Niestety mi się nie udało i tak piszcie, czy tak warto było jeszcze go dolicytować, czy nie. Mi w sumie już odpuściłem, nie jestem fanem Harry'ego Pottera, żeby aż go tak zlicytować. Nie był on aż tak dobrą figurką według mnie udaną. No ale jeszcze w każdym razie, jak była ta podstawka i tych założycieli, mam pytanie, czy taką też zbudować? Czy uważacie, że taką podstawkę jakbym zbudował, by była ładna? I jakbym dodał na przykład jakieś inne figurki, na przykład, nie wiem, Dumbledora, jakieś tańsze, oczywiście jakiegoś tam Hagrida, no takie, wiecie o co chodzi, w sensie jakichś tutaj tych nauczycieli. Czy uważacie, że to dobry pomysł, czy nie? Jestem bardzo ciekaw waszej opinii. No i dziękuję, że oglądaliście. Ja chyba jednak zbuduję tutaj tą podpórkę, mówię wam. A jeszcze się może tutaj nie wyłączajcie, pokażę jeszcze, jakie tutaj mam elementy do tego Hogwartu. Bo do Hogwartu, no tutaj mam jeszcze sporo, tutaj zobaczcie, tych elementów mi zostało z tej sprzedaży, z tych licytacji. Z tyłu się nie przejmujcie, to jest książeczka z Jurassic World. Bardzo ją chciałem, ostatnio dopadłem w Biedronce. Recenzji chyba nie będzie, bo już chyba każdy, co chciał ją kupić, to już kupił. Tutaj jeszcze mam jakieś ogólnie tutaj klocki niepasujące z innych zamówień. Trochę do tego Hogwartu już się tak rzuciłem. Od niechcenia trochę folijek mi przybyło. Może jak kiedyś jakoś wykorzystam. No i <laughs> elementów tutaj jest naprawdę cały czas sporo i sporo. No i tak naprawdę mnie ciekawi, czy mi się uda zbudować ten Hogwart, czy nie. No i za jakie pieniądze? Na razie ja mówię, wydałem na to około, no bo jeszcze odejmuję te Figurki, co kupiłem na licytacji niezwiązane i elementy z Hogwartem, więc na razie na ten Hogwart wydałem jakieś 200. No i wiadomo, jeszcze polecam elementy moje prywatnej kolekcji, z mojej prywatnej kolekcji, więc ciekawi mnie, za ile mi to wyjdzie. No na razie 200 zł nie jest źle, no ale wiadomo, skałki to pewnie będzie coś drogiego. Chociaż jak mówię, może zdobędę je z jednego źródła, ale o tym przynajmniej będzie, o tym jeżeli już je w ogóle zdobędę, to wam powiem za jakieś około 2 tygodnie. Dzięki, do zobaczenia, cześć!